Witam Państwa serdecznie, ja nazywam się Eugeniusz Lebiecki i dzisiaj chciałbym zrobić taką małą lekcję na temat a, artykulacji, proszę Państwa. Otóż, generalnie rzecz biorąc, istnieją trzy takie podstawowe, fundamentalne a, rodzaje artykulacji. To są legato, non legato i staccato. Zademonstruję teraz a, te wszystkie rodzaje artykulacji Państwu na przykładzie takiej małej sekwencji. Zacznijmy od legato. Non legato i staccato. Jak już powie- powiedziałem wcześniej, to są takie, a, to jest taki fundament, taka podstawa, podstawowe a, typy artykulacji. A natomiast także dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu taki bardziej ekskluzywny i mm, wyrafinowany, ja bym powiedział, rodzaj artykulacji, który ja bym nazwał jako coś pomiędzy legato i non legato. Brzmi to mniej więcej tak, znowu na przykładzie tej samej sekwencji. Od razu zaznaczam, że u, każ- u każdej osoby a ten rodzaj artykulacji będzie brzmieć trochę inaczej. Nigdy nie spotkałem a, dwie osoby, którzy by grali a, dokładnie tak samo. Czyli jeżeli chodzi o legato, non legato, staccato, to wiadomo, że każdy będzie grać no, bardzo podobnie, bo to są takie, a, takie już no, reguły, można powiedzieć, że legato należy grać w taki sposób, non legato w taki sposób, staccato a, w taki sposób. Więc jeżeli chodzi o ten, o ten rodzaj, który przedstawiłem przed chwilą, jako coś pomiędzy legato i non legato, to uważam, że każdy, każdemu a, akordeoniście doda swojej, swojej ekskluzywności, indywidualności. Proszę Państwa posłuchać jeszcze raz, jak to brzmi.
Myślę, że dużo piękniej niż a, zwykłe legato lub non legato lub staccato. I to wszystko, moi drodzy. A, bardzo krótki, bardzo krótkie takie, bardzo krótka taka lekcja. I proszę ćwiczyć. I artykulacja moim zdaniem to jest coś, co naprawdę jest bardzo, bardzo ważnym aspektem każdego muzyka, co dodaje jego, do jego indywidualności i, tak, i robi grę taką bardziej wyrafinowaną i no, piękną, mówiąc wprost. Okej, dziękuję wszystkim. Do widzenia. Cześć.